Przepisy piłkarskie trzeba znać, bez ich przestrzegania można ponieść bardzo surowe konsekwencje. Mam tu na myśli m.in. Legię Warszawa, która przez tak naprawdę głupotę i niedopilnowanie formalnych obowiązków odpadła z walki o Ligę Mistrzów. Swoją drogą powstał o tym oddzielny materiał na kanale Tajemnic Futbolu. W dzisiejszym odcinku chciałbym poruszyć dość podobną sytuację, która spotkała się z równie surowymi konsekwencjami. Chciałbym odpowiedzieć Wam na pytanie, jak Real Madryt dwukrotnie wprowadził nieuprawnionego piłkarza. Zapraszam do oglądania. Aby opowiedzieć tę historię, cofniemy się najpierw do końcówki 2015 roku. Wtedy to Real Madryt rywalizował z drużyną Cadiz w ramach Pucharu Króla. Królewscy pewnie pokonali drugoligowy zespół, pieczętując awans do kolejnej rundy. Jak się jednak okazało, było to przedwczesne, a ma to związek z Denisem Czeryszewem. Rosjanin nie był uprawniony do gry, a pomimo tego wystąpił na murawie. Ba, wyszedł w podstawowym składzie i już w trzeciej minucie pokonał golkipera drużyny przeciwnej. Dlaczego nie mógł wystąpić w tym meczu? W poprzedniej edycji Pucharu Króla Cheryshev reprezentował barwy Villarrealu, do którego został wypożyczony. Wtedy w ostatnim meczu otrzymał trzecią żółtą kartkę, co oznaczało zawieszenie na kolejne pucharowe spotkanie. Pech chciał, że był to mecz Realu z Cadizem. Po meczu Emilio Butragueño, ważny człowiek w klubie, przyznał o braku jakiegokolwiek powiadomienia z Krajowej Federacji. Interweniować przed pierwszym gwizdkiem postanowił były arbiter Emilio Rosanes, bezskutecznie. Kiedy dowiedziałem się, że Cheryshev został powołany, zrozumiałem, że klub może złamać przepisy. Godzinę przed meczem dałem im znać telefonicznie, wysłałem też faks. Nie otrzymałem żadnej odpowiedzi. Jak się później okazało, wystawienie nieuprawnionego zawodnika było opłakane w skutkach. Pierwsze informacje o złamaniu przepisów pojawiały się nawet w trakcie spotkania za pośrednictwem mediów społecznościowych. Kibice zgromadzeni na trybunach stadionu już wiedzieli, że spotkanie będzie nieważne przez udział nieuprawnionego Czeryszewa. Po końcowym gwizdku w środku nocy działacze Cadiz złożyli oficjalną skargę do Krajowej Federacji. Sąd nie miał innego wyjścia. Musiał wyrzucić Real Madryt z Pucharu Króla. Takie były przepisy. Co ciekawe, nie był to jedyny przypadek, w którym Real wystawił nieuprawnionego piłkarza do gry. To samo przytrafiło się królewskim dokładnie 23 października 1994 roku. Wtedy to na Estadio Santiago Bernabeu w ramach La Ligi Real podejmował SD Compostelę. Wtedy obowiązywał przepis, który dopuszczał maksymalnie trzech piłkarzy z zagranicy w pierwszym składzie. Przy stanie 1-1 Jorge Valdano postanowił wprowadzić za Luisa Enrique Słowaka Petera Dubowskiego. Problem w tym, że na boisku było już trzech zagranicznych zawodników: Fernando Redondo, Ivan Zamorano oraz Mikel Laudrup. Valdano, gdy się zorientował, kazał po minucie i 15 sekundach zejść Słowakowi z boiska. Walkoweru nie było, ale sam Valdano został ukarany grzywną ponad 600 tysięcy peset oraz miesięcznym zawieszeniem. Wszystkich fanów futbolu zapraszam do darmowej przeglądarkowej gry FootballTeam. Link znajdziesz w opisie. Na dziś to tyle, dzięki za uwagę, do usłyszenia.